A H S Krab A K dziewięć porównanie, czyli porównanie dwóch samobieżnych armatohaubic stu pięćdziesięciu pięciu milimetrowych. I tu taka ciekawostka od razu, ponieważ Krab, czyli nasz produkt polski, ma podwozie pochodzące właśnie od K dziewięć, czyli od armatohaubicy południowo-koreańskiej. Do tego Krab ma system wieżowy, który wywodzi się z brytyjskiego systemu wieżowego A S dziewięćdziesiąt. Zacznijmy może porównanie od wielkości. Długość kraba to dwanaście metrów pięć centymetrów, K dziewięć ma równe dwanaście metrów, szerokość kraba to trzy metry pięćdziesiąt osiem centymetrów, szerokość K dziewięć trzy metry czterdzieści centymetrów. Wysokość kraba to trzy metry trzynaście centymetrów, chociaż z zamontowanym W K M-em to już trzy metry osiemdziesiąt trzy centymetry. Tutaj K dziewięć jest zdecydowanie niższa i jej wysokość wynosi dwa metry siedemdziesiąt trzy centymetry. Więc te wielkości poza oczywiście wysokością są zbliżone, no ale nie może być inaczej, ponieważ podwozie w krabie jest takie samo jak, bez mała takie same jak w K dziewięć. Masa K dziewięć to czterdzieści siedem ton, Krab ma masę pięćdziesiąt dwa ton. Ponieważ obie te armatohaubice mają takie same podwozia, to silnik również jest taki sam. A jest to oczywiście M T U M T osiemset osiemdziesiąt jeden K A pięćset o mocy tysiąca koni mechanicznych. Jest to turbodiesel chłodzony cieczą V osiem. Pozwala to na osiągnięcie prędkości ponad sześćdziesięciu kilometrów na godzinę, oczywiście w terenie, nie w terenie, tylko na drodze utwardzonej. Natomiast w tym terenie oznacza to bardzo dobrą mobilność. Trakcja, o czym nie wspomniałem, a co jest oczywiście oczywiste, jest gąsienicowa. Taka trakcja pozwala na o wiele większą dzielność w terenie. Jeśli chodzi o przekładnię, to tu i tu jest to Allison X jedenaście zero zero pięć A trzy o czterech przełożeniach do przodu i dwóch przełożeniach do tyłu. Masa kraba jest może troszkę większa, ale nie wpływa to w taki większy sposób na zwiększenie czy raczej pogorszenie się jego mobilności czy też innych parametrów, chociaż według tych oficjalnych danych zasięg kraba jest niższy. Również ta prędkość maksymalna jest niewiele niższa, ale najprawdopodobniej te różnice są bardzo, bardzo małe. Jeśli chodzi o załogę w krabie, to liczy ona pięć osób: dowódca, działonowy, kierowca, ładowniczy i jego pomocnik. W K dziewięć od wersji K dziewięć A jeden, która jest w użyciu od dwa tysiące osiemnastego roku, załoga została zredukowana do czterech osób, a w wersji, która jest obecnie opracowywana, czyli w K dziewięć A dwa, ma być już automat ładowania i załoga wtedy będzie liczyła trzech załogantów. Chociaż tu trzeba zaznaczyć, że w krabie też można, jeśli trzeba, operować w czterech ludzi. Tu u góry podwieszę od razu propozycję materiału o krabie, dane techniczne, ciekawostki. Jest to materiał, który niestety jakoś szerzej się nie obejrzał, a omawiam tam o wiele dokładniej właśnie kraba. Obie armatohaubice są wyposażone w działo sto pięćdziesiąt pięć milimetrów o długości pięćdziesięciu dwóch kalibrów. Jak zawsze to powtórzę. Długość kalibrów to znaczy, że pięćdziesiąt dwa mnożymy przez kaliber, czyli pięćdziesiąt dwa mnożymy przez sto pięćdziesiąt pięć milimetrów i otrzymujemy długość lufy. Szybkostrzelność w K dziewięć wynosi od sześciu do ośmiu strzałów na minutę. W krabie podaje się sześć strzałów, chociaż ta teoretyczna możliwość wystrzelenia sześciu strzałów w praktyce oznacza, że również te osiem strzałów da się w nim wystrzelić. To wszystko zależy w dużej mierze od załogi. Ogólnie parametry dział są bardzo mocno do sobie zbliżone. Zasięg, szybkostrzelność, to wszystko jest na podobnym poziomie. Oczywiście obie armatohaubice przy zastosowaniu odpowiedniej amunicji mogą strzelać na ponad pięćdziesiąt kilometrów, chociaż tu należy zaznaczyć, że są pewne informacje z Ukrainy, gdzie podaje się, że Krab był w stanie wystrzelić na ponad siedemdziesiąt kilometrów. Jeśli chodzi o napęd wieży, to w krabie jest on elektryczny, w K dziewięć A jeden napęd jest elektrohydrauliczny, ale od planowanego K dziewięć A dwa stanie się on również elektryczny. W tej wersji, czyli w K dziewięć A dwa, tak jak mówiłem, zostanie zastosowany system ładowania, który będzie zautomatyzowany i szybkostrzelność wzrośnie do dziewięciu do dziesięciu strzałów na minutę. Tylko tutaj musimy się zatrzymać, ponieważ ta taka teoretyczna możliwa szybkostrzelność wcale nie oznacza, że jedna armatohaubica jest lepsza od drugiej. Tutaj jest bardzo ważna kwestia. Nie tylko system sterowania ogniem, ale również wytrzymałość lufy, ponieważ po bardzo intensywnym, szybkim strzelaniu duża część luf po prostu wymaga dosyć długiego odpoczynku, czyli schłodzenia się. W przypadku krabów te armaty, te lufy są bardzo wytrzymałe. Oczywiście lufa w K dziewięć również charakteryzuje się dużą wytrzymałością. To jednak lufa, która powstawała, została zaprojektowana przez bardzo doświadczonych ludzi, ale na przykład w krabie mamy takie twarde dane, które mówią nam, że kilka tysięcy wystrzelonych pocisków ta lufa jest w stanie wytrzymać. Oczywiście trzeba ją szanować, trzeba o nią dbać, no ale to jest oczywiście normalne. Tylko chodzi mi o to, że ta bardzo duża szybkostrzelność wcale nie oznacza, taka teoretyczna szybkostrzelność, że armatohaubica w takich realnych warunkach może tą szybkostrzelność przełożyć na prawdziwe, na prawdziwe wyniki. Aha, tutaj muszę zaznaczyć, że K dziewięć A dwa ma być tym naszym docelowym K dziewięć P L, czyli te K dziewięć, które zakupujemy, a będą dostarczane z Korei Południowej, to jeszcze nie jest ta wersja docelowa. Ta wersja docelowa oznaczona jako K dziewięć P L ma być już tą K dziewięć, która jest obecnie w fazie projektów. Tą z załogą wynoszącą trzy osoby, tą, która ma się charakteryzować lepszymi parametrami. Tutaj ważną sprawą również jest to, że oczywiście oprócz tego głównego wyposażenia, na przykład Krab posiada wielkokalibrowy karabin maszynowy W K M B dwanaście i siedem dziesiątych milimetra. W K dziewięć też jest wielkokalibrowy karabin maszynowy, tylko że to jest karabin K sześć i też ma dwanaście i siedem dziesiątych milimetra. Zapas ammo w krabie to czterdzieści pocisków i czterdzieści osiem ładunków miotających, natomiast zapas w K dziewięć to czterdzieści osiem naboi i ładunków. Kiedy to ammo się skończy, to w przypadku K dziewięć są używane wozy amunicyjne K dziesięć, które, można powiedzieć, w sposób automatyczny ładują amunicję do tej armatohaubicy, połączając się z nim, łącząc się z nim takim specjalnym połączeniem i do dwunastu pocisków naboi na minutę może być do niego przesyłane. Tak to ujmijmy. I załogi nie muszą wychodzić z obu pojazdów. Niestety w krabie załadunek odbywa się z wozów amunicyjnych i przyjmuje to taką troszkę bardziej tradycyjną metodę, czyli przeładowujemy to w sposób normalny, ale oczywiście nikt nie kazał H S W opracować takiego typu wozu amunicyjnego jak K dziesięć. Co ważne, K dziewięć, te dla nas, od razu dostaną nasz polski system łączności oraz otrzymają taki sam jak w krabach system zarządzania, czyli będą miały takie samo wyposażenie jak nasze kraby. Oczywiście Topaz zyskał doskonałą opinię w Ukrainie. Tam właśnie okazało się, że ten system potrafi mocno zwiększyć możliwości kraba. Pamiętajmy, że nawet najlepsza armatohaubica o najlepszych parametrach, jeśli nie będzie miała odpowiednio dobrego systemu zarządzania walką, to będzie czymś bezużytecznym. Krab charakteryzuje się bardzo dobrymi parametrami, do tego posiada Topaza, który jest topowym rozwiązaniem. I bardzo szczęśliwie również ten Topaz trafi na nasze K dziewięć, co mocno oczywiście zwiększy ich możliwości, które są, tak jak wspomniałem, porównywalne do krabów. Oba pojazdy, a raczej ich opancerzenie, chroni załogę przed kalibrem do czternastu i pół milimetra, odłamkami artyleryjskimi i lekkimi przeciwpiechotnymi minami. Tu oczywiście ograniczeniem jest masa. Gdyby nie było tego ograniczenia, to to opancerzenie czy to kraba, czy K dziewięć mogłoby być większe. Jeśli chodzi o użytkowników, to kraby oczywiście służą u nas i w Ukrainie. Natomiast K dziewięć jest o wiele szerzej stosowana. Po pierwsze oczywiście Korea Południowa, W Turcji produkowana jest lokalna wersja o oznaczeniu T sto pięćdziesiąt pięć, która jest też sprzedawana do Azerbejdżanu i Kataru. Do tego K dziewięć posiada Australia, Egipt, Estonia, Finlandia, Indie, Norwegia, no i my. Jeśli zrealizujemy kontrakt, to będziemy, te, ten planowany kontrakt, to będziemy drugim użytkownikiem na świecie po Korei Południowej. Plany oczywiście sprzedaży K dziewięć są szerokie, Krabowi jakoś nie wyszło. Są to konstrukcje bardzo podobne do siebie. W dużej części oczywiście identyczne, są również różnice wynikające z zastosowania innych systemów wieżowych. Jednak te parametry możliwości, jakie osiągają te armatohaubice, są na bardzo zbliżonym poziomie. W niektórych rzeczach są tak blisko siebie, że można ich wręcz nie rozróżnić. To są jednak armatohaubice, które mają spełniać podobne wymagania i te drogi, jakimi je próbowano osiągnąć, jednak ich rezultat przyniósł podobne skutki. Bardzo skuteczne, bardzo dobre i nowoczesne rozwiązania. Oczywiście przewagą kraba jest system zarządzania walką Topaz, no ale te nasze kraby, przepraszam, te nasze K dziewięć dostaną właśnie Topaza, nasz system komunikacji, łączności. Nie wiem, jak będzie z na przykład radarami, z tego typu rzeczami, ale to się wyjaśni, kiedy już te K dziewięć do nas trafią. Pamiętajmy, że ta docelowa K dziewięć K dziewięć P L będzie czymś innym, troszkę zmodyfikowanym, a te plany modyfikacji K dziewięć są bardzo dalekie, na można powiedzieć dwadzieścia lat do przodu, ponieważ po tej wersji A dwa, która jest obecnie opracowywana, ma wejść do służby wersja A trzy, już najprawdopodobniej całkowicie zautomatyzowana. Jeśli chodzi o plany modernizacji, przerabiania kraba, niestety nic o tym nie wiadomo, co oczywiście bardzo mocno nas powinno smucić. Na dzisiaj dziękuję, troszkę chaotycznie, ale niestety chyba jak słychać, nie mam możliwości nawet dokładnego nagrania, montaż też będzie dosyć szybki. Dziękuję za uwagę, zapraszam ponownie.